Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Obrzeża Słubic. Dziś mamy 29 dzień marca 2015 i dzisiejszy temat to bądź dumny albo bądź dumna z tego, co robisz, z tego, czym się zajmujesz, z tego, że budujesz MLM, z tego, że masz w swoich rękach branżę, która jest absolutnie lepsza niż wszystko, cokolwiek by na tym świecie dzisiaj nie było. Ta branża jest lepsza. Absolutnie jest lepsza pod generalnie każdym względem. Możesz panować nad swoim czasem, możesz zapanować nad swoim czasem, w sensie kiedy będziesz to budował i kiedy zaczniesz rozwijać. Możesz zapanować nad swoimi finansami, możesz naprawdę realizować się fantastycznie w życiu, jeżeli potraktujesz to naprawdę serio. I bądź z tego dumny, naprawdę bądź z tego dumny. To jest tak bardzo ważne w naszej postawie, żeby być dumnym z tego, że mamy w swoich rękach marketing sieciowy. I chcę Ci dzisiaj powiedzieć, bo jutrzejszy webinar poświęcę w dużej mierze temu właśnie, żebyśmy byli dumni z tego, co robimy, z tego, że budujemy MLM. Chcę Ci powiedzieć, że na świecie dzieje się obecnie wiele bardzo ważnych rzeczy, które ugruntowują, czy właściwie dla nas budujących, ugruntowują tą wartość MLM-u. Mamy świadomość tego, natomiast dla osób, które <laughs> były sceptyczne, czy zupełnie odrzucały MLM, MLM zaczyna być jedną z możliwości. Zaczyna być czymś, co zaczynają rozpatrywać, zaczyna być czymś, o czym zaczynają myśleć, zaczyna być czymś, czemu się zaczynają uważniej przyglądać. Wiele rzeczy, wiele sytuacji przeciekawych się ostatnio wydarzyło, związanych z giełdą. Będę o tym mówił w poniedziałek, więc bądź koniecznie na webinarze. Będę mówił o tym, o tych rzeczach, które, tych różnych osiągnięciach, tym wszystkim, co dzisiaj branża marketingu sieciowego sponsoruje, jakiego rodzaju ludzie są w marketingu sieciowym dzisiaj, jakiego rodzaju ludzie wspierają marketing sieciowy. Ważne, żebyś miał czy miała świadomość tego. To jest naprawdę ogromnie ważne, żeby nie zamykać się w takim jakimś wyobrażeniu szwagra, jak to kiedyś Piotr Cybulski mówił o tych szwagrowskich prawdach, prawda? <laughs> Szwagrowskie prawdy na temat MLM-u, żeby się nie daj Boże nie dać w tym zamknąć i nie stanąć gdzieś tam w sytuacji, w której tą fenomenalną szansę, tą fenomenalną możliwość nie rozwijasz na maksa. Ale tyle na dzisiaj na tym kikowym szlaku. Pamiętaj, bądź dumny, bądź dumna z tego, co masz w swoich rękach. Pamiętaj, to jest tak bardzo, bardzo, bardzo ważne. Wielu ludzi, coraz więcej ludzi, z każdym miesiącem coraz więcej ludzi szuka szansy, szuka możliwości. Pamiętaj, bądź dumny, pokazuj swoją postawą wartość tego, co masz w swoich rękach. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Hej.